W zeszłym tygodniu świętowaliśmy osiemsetny odcinek Autofana. Nie zwalniamy jednak tempa. W osiemset pierwszym odcinku rozpoczynamy rozmowy o elektromobilności. Przedstawimy też dwa zupełnie nowe auta, Cupra Formentor oraz Renault Megane E-Tech, które zobaczycie na samym początku. Patrząc na nowe Megane E-Tech, widzę kompletnie innowacyjny produkt, ponieważ ani z wyglądu zewnętrznego, ani od strony konstrukcyjnej no nie przypomina poprzednika. Jaka była geneza powstania tego auta?
Nie jest to ten sam samochód, wręcz bym rzekł, że to jest zupełnie nowa konstrukcja, która z poprzednim Meganem, a w zasadzie równoległym, współdzieli jedynie nazwę. Nazwałbym to marką w marce. Koniec końców jest to samochód o zupełnie nowej konstrukcji, nowych technologiach, no i oczywiście rozmawiamy tutaj również o czymś, z czym do tej pory w tej przynajmniej marce nie mieliśmy dotychczas do czynienia.
Co tutaj Renault przygotowało dla nas, jeżeli chodzi o silniki czy pojemność baterii, no bo auto jest w stu procentach elektryczne.
Dokładnie. Rozmawiamy tutaj o dwóch wariantach. Dla tych, co wymagają nieco mniejszej mocy i raczej przemieszczają się w warunkach stricte miejskich, krótsze dystanse. Rozmawiamy tutaj o pojemności baterii czterdzieści kilowatogodzin i wówczas mamy tutaj moc znamionową sto trzydzieści koni mechanicznych i w każdym przypadku też nadmienię przekazywaną zawsze na przednią oś. Drugi wariant, nieco mocniejszy, dwieście dwadzieścia koni, który generuje wówczas trzysta niutonometrów momentu obrotowego i jest to skorelowane z baterią pojemności sześćdziesiąt kilowatogodzin. Rozwiązanie dedykowane raczej dla osób, które gdzieś tam lubią faktycznie raz na jakiś czas zrobić jakąś dłuższą trasę, w szczególności gdzieś tam międzymiastową. Na co najważniejsze, wtedy pod pedałem gazu mamy zdecydowanie więcej mocy.
Jak wygląda możliwość personalizacji wnętrza tych elementów na desce rozdzielczej na przykład?
Zależy to od wyboru wersji wyposażenia. Rozmawiamy tutaj o trzech poziomach wyposażenia, przy czym ten egzemplarz, który mamy okazję dziś oglądać, jest wersją środkową. Equilibre, Techno, czyli właśnie ta, oraz Iconic, gdzie w każdej z nich dobory materiałów, jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, wielkość ekranu, czy choćby materiały użyte do produkcji tapicerki są tutaj inne. W wersji podstawowej znajdziemy tutaj dominującą ilość tworzyw sztucznych. Rozmawiamy tutaj oczywiście o materiałach pozyskanych z recyklingu. Wersja środkowa, ta, w której akurat mamy okazję w tej chwili przebywać, ma już pół skóry, choćby z tego względu widać to po materiałach użytych na podłokietniku, boczkach drzwiowych, tapicerka półskórzana. W wersji najwyższej mamy już pełną skórę i żadnych kompromisów. Oczywiście rozmawiamy też o takich akcentach jak na przykład alkantara w boczkach drzwiowych, czy przede wszystkim L E D owe paski, czyli oświetlenie ambiente, które może być dobrane zgodnie z życzeniami i nastrojem użytkownika.
Już po pierwszych przejechanych metrach widzimy innowacyjności ciąg dalszy. Najważniejsze jest to, że ekran środkowy i cały system inforozrywki jest bardzo prosty w obsłudze. Na ekranie środkowym możemy sobie również skonfigurować auto pod własne potrzeby. Samochód jest w stu procentach elektryczny z zasięgiem do około trzystu do czterystu kilometrów, więc będzie wykorzystywany głównie w mieście. Co jednak najważniejsze, charakteryzuje się dużym komfortem, jak również bardzo przyjemnym wyciszeniem wnętrza. Gościmy dzisiaj w siedzibie Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych, dzięki któremu w kolejnych odcinkach Autofana porozmawiamy o elektromobilności. Dzisiaj pierwsza odsłona tego zagadnienia. Jak się mają działania Unii Europejskiej do budowania świadomości tak zwanego ekologicznego transportu?
Działania Unii Europejskiej są po pierwsze konsekwentne i są realizowane już od bardzo wielu lat i ten kierunek obrany przez Unię Europejską jest realizowany praktycznie od początku dwudziestego pierwszego wieku. Zatem kolejne etapy rozwoju, czy to zeroemisyjnego transportu, czy zeroemisyjnej gospodarki nas nie powinny zaskakiwać, aczkolwiek warto na to spojrzeć w kontekście pewnego całokształtu działań, które jest realizowane nie tylko przez Unię Europejską, ale tak naprawdę na poziomie globalnym, bo zeroemisyjny transport to nie jest wymysł Unii Europejskiej, jak czasem się mniema w Polsce, ale to jest projekt, który jest wspierany praktycznie na całym świecie.
Jakie alternatywy proponuje stowarzyszenie w kontekście problemów z dostępnością i cenami prądu?
My po pierwsze zwracamy uwagę na to, że transport, mobilność przez kolejne dekady będą się zmieniać. Przeżywamy obecnie największą rewolucję od początku motoryzacji i na tą rewolucję składa się szereg czynników. Po pierwsze to zmiany napędowe, o nich bardzo często słyszymy najgłośniej, czyli przejście z gospodarki wysokoemisyjnej na gospodarkę nisko czy docelowo zeroemisyjną, ale to także inne podejście do mobilności jako takiej, odejście od własności, przejście na używanie danych środków transportu i my wskazujemy, że w ograniczeniu jest cel, który powinniśmy wszyscy sobie postawić. Jeśli możemy ograniczyć nasze potrzeby transportowe, to już jest część sukcesu zrealizowana. Jeśli te ograniczone potrzeby jesteśmy w stanie zrealizować napędami nisko- i zeroemisyjnymi, to wtedy my się przyczyniamy także do tej kontrybucji na rzecz środowiska. Pamiętajmy także, że pomimo tego, że ceny energii elektrycznej wzrastają, wzrastają ceny wszystkich surowców. Cały czas podróżowanie samochodem elektrycznym jest najtańsze, poza oczywiście podróżowaniem komunikacją zbiorową. Namawiamy wszystkich do korzystania z komunikacji zbiorowej. Jeśli jednak wykorzystujemy pojazd dla indywidualnych potrzeb, to cały czas samochód elektryczny, szczególnie jeśli jest ładowany w miejscu zamieszkania czy w miejscu pracy, jest wielokrotnie tańszy w swoim cyklu użytkowania od samochodu konwencjonalnego. Zatem do ekologii dodajemy jeszcze jedno słowo E na początku, ekonomia, i mamy wtedy całokształt zrealizowany zadań.
Czy proponowane zmiany legislacyjne mają szansę wejść w życie i może zdradźmy, co to są za projekty?
Zmian, które my proponujemy, jest bardzo wiele. Jest to nieuniknione wobec sytuacji, że jeszcze dwadzieścia lat temu nikt nie mógł przewidzieć, że motoryzacja pójdzie właśnie w tym kierunku i nasze prawodawstwo, jak też prawodawstwo innych państw, było całkowicie nieprzygotowane na zeroemisyjny transport. My teraz musimy odpowiednie regulacje przygotowywać i stąd bardzo wiele zmian proponujemy, choćby w takich zastanych już obszarach jak prawo energetyczne, czy kwestie związane z funkcjonowaniem samorządów, jak choćby prawo związane ze strefami czystego transportu. Teraz pracujemy nad dopłatami dla samochodów używanych. Staramy się wdrażać zmiany w obszarze kwestii przyłączeniowych, żeby stacje mogły powstawać szybciej. Z naszymi partnerami lokalnymi pracujemy nad wdrażaniem stref czystego transportu. Jest bardzo wiele inicjatyw, które realizujemy i myślę, że duża ich część już ujrzała światło dzienne. Kolejne będą to światło mogły ujrzeć w najbliższych miesiącach. Wszystko po to, żeby stworzyć rynek, który będzie rynkiem, który będzie wspierał tą zmianę w kierunku zeroemisyjnego transportu.
Kilka tygodni temu byliśmy na otwarciu jednego z łódzkich salonów nowej hiszpańskiej marki Cupra. Dzisiaj przetestujemy samochód, który jest najpopularniejszym modelem w całej ich gamie. Cuprę Formentor charakteryzuje odważna, dynamiczna linia nadwozia zakończona tym przepięknym spoilerem oraz czterema końcówkami układu wydechowego w kolorze czarnym. Mamy tutaj też przepiękne dziewiętnastocalowe felgi, które możemy kolorystycznie dobrać, jak również zmienić ich wzór. Długa maska z przetłoczeniami, która dodaje tutaj jeszcze dynamiki, światła w technologii L E D, duże logo Cupry, no i moim zdaniem jedyny właściwy kolor Petrol Blue. We wnętrzu witają nas wygodne kubełkowe fotele oraz duży dwunastocalowy dotykowy ekran. Auto jest przestronne w środku, ma duży bagażnik, ale co najważniejsze dla mnie ma kilka trybów jazdy, dzięki którym możemy dostosować go do własnych potrzeb. Teraz mamy sportowe prowadzenie, ale jest ono bardzo przyjemne. Jednak co najważniejsze, idąc do salonu możemy wybrać jedną z wielu wersji silnikowych, jedną z wielu wersji wyposażenia i zbudować taki samochód, jaki nam się marzy. Niekoniecznie musi to być wersja czterystokonna, droga, mega sportowa. Może to być samochód, który będzie miał sto pięćdziesiąt koni mocy, ale zewnętrzny wygląd no taki, który nam się właśnie podoba. Jeżeli poszukujecie oryginalnego auta o sportowym charakterze, to Cupra Formentor na pewno będzie ciekawą propozycją. No i warto dodać, że sam Robert Lewandowski po ostatnim transferze do Barcelony jeździ właśnie takim autem.